Cześć kochani, Wasz Soul Voice z tej strony, pozdrawiam Was serdecznie. Dzisiaj porozmawiamy na temat bulimii. Otóż, czy to choroba, czy może jednostka chorobowa, a może po prostu jakiś widzimisię? <laughs> No oczywiście, że choroba. Niestety Amerykańskie Towarzystwo Psychiatryczne zaliczyło właśnie bulimię do jednostek chorobowych z grupy, kochani, zaburzeń odżywiania się. No cóż, bulimia przebiega dość nietypowo, bowiem bulimicy mają niepohamowane uczucie takiej ciągłości do łapczywości, do objadania się, aż do uczucia, słuchajcie, takiego mega osłabienia, a następnie nakręcania się wyrzutami sumienia. Pozbywając się oczywiście nadmiaru ilości pokarmu, jak myślicie? Oj, wiem, że dobrze myślicie, a jak nie myślicie, to wam po prostu wprost powiem. Poprzez wymioty. I to niestety nie jest zbyt miłe zjawisko. Oprócz tego takie osoby stosują różnego rodzaju środki przeczyszczające, nie mówiąc już o lekach moczopędnych. Stosowanie, kochani, tak drastycznych metod prowadzi do bardzo poważnych zaburzeń w stanie zdrowia fizycznego i psychicznego. W wielu przypadkach nieleczona bulimia niestety kończy się śmiercią na skutek właśnie zaburzeń w układzie sercowo-naczyniowym, rozległych infekcji czy też samobójstw. Od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego siódmego roku, tak jak już wcześniej wspomniałam, bulimia jest jednostką chorobową zaliczaną do grupy zaburzeń odżywiania się i ponad, kochani, aż dziewięćdziesiąt procent osób borykających się z bulimią to przede wszystkim kobiety. Początek takiej choroby może leżeć u podstaw rozmaitych, szczerze mówiąc, często dramatycznych sytuacji życiowych, jakie nas kiedyś spotkały. Śmierć lub ciężka choroba bliskiej nam osoby, rozwód czy też nieporozumienia rodzinne, różnego rodzaju stresy związane z egzaminami czy problemami na przykład w pracy. U nastolatek przyczynia się do tego najczęściej nieudana próba samobójcza, chorobliwa opiekuńczość rodziców lub powiedzmy brak tej opiekuńczości.
Zazwyczaj, moi kochani, rodzice bulimiczek są mało wrażliwi na potrzeby swojego dziecka oraz prowadzą surowe i rygorystyczne niestety metody wychowawcze. A to nie jest dobre, co zresztą sprzyja ukształtowaniu wielu zaburzeń osobowościowych, jak zwiększone poczucie lęku takiej osoby, niska samoocena, słaba, kochani, tolerancja na różnego rodzaju stres. W późniejszym etapie z kolei prowadzi to do nadmiernego głodu sukcesu, osiągnięć i tak zwanego perfekcjonalizmu. No cóż, nic więc dziwnego, że bulimiczki często spotyka się wśród studentek oraz młodych, ambitnych i powiedziałabym przebojowych kobiet, które niestety na co dzień odnoszą znaczące sukcesy w życiu zawodowym i nikt by nie pomyślał, że mają problemy. Są to najczęściej kobiety zgrabne, zadbane i wydające się pewne siebie. Jednak za parawanem tej powierzchowności skrywa się człowiek głęboko wątpiący właśnie w siebie i w swoje możliwości, żyjący w nieustannym lęku, poczuciu niższej wartości i, co dziwne, często w osamotnieniu. Świadomy wewnętrznego zakłamania, hmm, popada we frustrację i różnorakie zachowania nerwicowe. Co za czym idzie, taki bulemik czy też bulemiczka często zamyka się w sobie. Podejmuje nieprzemyślane decyzje i wielokrotnie, powiedziałabym, zmienia swoje plany życiowe. Wiele osób, by poradzić sobie z dręczącym ich uczuciem lęku, tej winy i tak zwanej bezradności, popada w różnorakie uzależnienia, takie jak na przykład alkoholizm czy też narkomania. No cóż, większość kobiet świadoma swych odmiennych zachowań cierpi w samotności. Takie ataki, kochani, bulimii przebiegają bardzo różnie. Niektóre osoby przygotowują się do obżarstwa i robią to, powiedzmy, ukradkiem, planując dokładnie każdy dobrany szczegół. Inne z kolei objadają się w restauracjach, barach szybkiej obsługi lub po prostu wędrują od sklepu do sklepu. Także sam sposób jedzenia bywa bardzo różny. Niektóre kobiety robią to w pośpiechu, pozostawiając po sobie olbrzymi bałagan. Inne z kolei, by utrzymać wszystko w tajemnicy, posiłki konsumują powoli i bardzo uważnie, tak by nie wzbudzać jakichkolwiek podejrzeń otoczenia. Napady tej żarłoczliwości z kolei mogą przyjść nagle i niespodziewanie, praktycznie o każdej porze dnia i nocy. Osoby Mające pewną umiejętność kontrolowania swoich emocji, dni obżarstwa często planują z wyprzedzeniem. Dokładnie tak, wybierając do tego, moi drodzy, przede wszystkim weekendy, jeśli mają wolne. Również pokarmy wybierają bardzo słodkie. Nie wiem dlaczego, ale takie pokarmy, powiedzmy, przyciągają ich apetyt. Najlepiej, gdy są to w ogóle produkty takie miękkie, kleiste, papkowate, no i oczywiście wysokiej kaloryczności, bo to samo przez się jest rozumiane. Po prostu takie, którymi można opchać się, kochani, do woli. Ale zaś często, prawdę mówiąc, również taki wyszukany jadłospis nie ma sensu, ponieważ w momencie takiego ataku głodu bulimicy czy też bulemiczki sięgają po wszystko, co popadnie. Czyli niekoniecznie po słodycze, po prostu po wszystko, co jest w zasięgu ich ręki. I jedzą, i jedzą, i jeszcze raz jedzą. W dni obżarstwa, tak zwanej kaloryczności diety, może nawet ich dieta osiągać do dwudziestu tysięcy kalorii i więcej, co jest aż niesamowite. A taką w ogóle takiej bulimii zawsze towarzyszy silne napięcie, kochani, emocjonalne. Przed rozpoczęciem w ogóle objadania się wiele kobiet zaczyna odczuwać różnego rodzaju lęki, niepokój, zwiększoną pobudliwość nerwową. Wreszcie przychodzi atak, po czym wyładowanie napięcia i powiedziałabym błogie odprężenie. Ale niestety to dopiero początek dramatu, moi drodzy. Po krótkiej chwili uspokojenia powraca świadomość tego czynu. W żołądku zaczyna doskwierać e, uczucie przepełnienia, powstają nudności, różne jakieś katastrofalne wizje, przyrostu wagi oczywiście, masy ciała, mm, wtedy panika i co robić, a najczęściej kończy się to prowokowaniem wymiotów, obietnicami stosowania drakońskich diet i głodówek oraz przysięgania sobie, no krótko mówiąc, poprawy. Niestety przyrzeczenia te są niedotrzymywane, są to tylko, kochani, takie puste, rzucone słowa na wiatr. Niepohamowanemu objawowi tego bardzo silnego uczucia wstydu i winy i obrzydzenia do samej siebie właśnie towarzyszą wymioty. Napady w ogóle tej żarliwości wywołują jeszcze w organizmie także szereg niekorzystnych, kochani, zmian neurohormonalnych, no i oczywiście metabolicznych, które sprzyjają wzrostowi tłuszczowej masy ciała.
Moi drodzy, powiedziałabym jeszcze, że zaawansowanej bulimii najczęściej towarzyszy przede wszystkim uczucie zmęczenia i tak zwanej ospałości, bóle i zawroty głowy, arytmia i nadmierna kurczliwość serca, zmiany nastroju, niepokój oraz lęki, zaburzenia miesiączkowania, nadmierna suchość skóry, różnego rodzaju, kochani, zaparcia czy też bóle brzucha, uszkodzenie szkliwa zębów powodowane wymiotami kwaśnej treści żołądka, czy też obrzęki gruczołów ślinowych, opuchnięcia twarzy czy też policzków. Swoje, kochani, odmienne zachowania bulimiczki starają się ukrywać w tajemnicy. Dlatego podczas wizyt lekarskich nie przyznają się do zaburzeń odżywiania i to jest właśnie jeden z większych problemów. Mało wnikliwi lekarze natomiast rzadko odkrywają prawdziwą przyczynę kłopotów zdrowotnych takiej osoby, w konsekwencji czego większość pacjentek leczona jest tylko pod kątem objawowym. Oczywiście terapia taka jest błędna i niekiedy nadmiar stosowanych leków może jedynie zaostrzyć istniejące problemy zdrowotne. Prawidłowy proces, kochani, leczenia tej choroby jest trudny, żmudny i wynika często z przynoszącej rozczarowanie terapii. Pacjentka w ogóle powinna podlegać jednocześnie opiece różnych specjalistów, nie tylko jednemu. Głównie psychologa, kochani, psychiatry, specjalisty do spraw żywienia oraz lekarza rodzinnego czy też ogólnego. Podejście wielodyscyplinarne w leczeniu tego typu schorzeń przynosi najlepsze rezultaty. Niestety, jest to możliwe jedynie w wyspecjalizowanych placówkach medycznych, których w Polsce jest naprawdę niewiele i nie każdy po prostu może się tam pojawić. Rozpoznanie takowej bulimii opiera się na współistnieniu poniższych kryteriów, jak powtarzające się epizody utraty kontroli nad ilością spożywanego pokarmu, zjedzenie w krótkim czasie jednej lub do dwóch godzin takiej ilości pożywienia, która dla większości osób powiedziałabym, że byłaby zbyt duża, aby można ją było przyjąć w tym czasie i w podobnych okolicznościach. Jeśli ataki żarłoczności występują częściej niż dwa razy w tygodniu przez okres trzech miesięcy, można wysunąć podejrzenie o występowaniu bulimii. Stosowanie na przykład zachowań mających na celu uniknięcie przyrostu masy ciała, jak wymioty, środki przeczyszczające, leki moczopędne, kochani, nadmierna aktywność fizyczna, czy też utrzymujące się uczucie winy, lęku, obniżonego poziomu, czy też nastroju. No i brak tolerancji, akceptacji swojego wyglądu i przede wszystkim osobowości. Im wcześniej, kochani, zostanie postawiona właściwa diagnoza i wdrożony prawidłowy program leczenia, tym rokowania są lepsze. Jeśli jednak bulimia trwa kilka lat, szanse na całkowite wyleczenie ma jedynie co piąta pacjentka. W takich przypadkach można um, załagodzić w ogóle przebieg choroby, jednak w chwilach wzmożonego stresu lub w okresie niespodziewanych zmian życiowych, takich jak zazwyczaj powracające ze zdwojoną siłą tornado, żartobliwie mówiąc, myśli czy uczuć, jest to dla bulimiczek jedyna metoda na w ogóle rozładowanie napięcia emocjonalnego, jak i uczucia bezradności. Rola psychiatry i psychologa uważam, że jest dość duża. Leczenie bulimii polega głównie na zastosowaniu, kochani, odpowiednich technik terapeutycznych, psychoterapeutycznych. W terapię zaangażowane powinny być nie tylko chore osoby, ale również pozostali domownicy. I taki model leczenia sprzyja rozwiązywaniu problemów psychologicznych całej, kochani, rodziny, a nie tylko jednego pacjenta. I opiera się on na wzmocnieniu tak zwanej relacji, uzyskiwaniu kompromisów oraz wzajemnym wspieraniu się pomiędzy poszczególnymi jej członkami. Ponieważ bulimiczki borykają się z wysokim poczuciem lęku, krytyczną oceną swojego wyglądu i osobowości, pomocna obok terapii indywidualnej może okazać się także terapia grupowa. Cóż jeszcze? Na ilość przyjmowanego w ogóle pokarmu w dużej mierze wpływa niski poziom serotoniny w mózgu. Nie wiem, czy o tym wiecie. Neuroprzekaźnika osłabiającego apetyt, tak na marginesie. Zastosowanie leków wpływających na zwiększenie tego związku w mózgu yy, może być pomocne w osłabieniu ataków żarłoczliwości. Należy jednak pamiętać, że osoby chore na bulimię jedzą nie dlatego, że czują się po prostu głodne, ale dlatego, że istnieje u nich potrzeba objadania się, więc, moi drodzy, skutek działania leków wcale nie musi być korzystny. Mam nadzieję, że przybliżyłam Wam chociaż troszeczkę, co to jest takiego ta choroba, która nazywana jest bulimią, i mam nadzieję, że nikomu z Was się nie przytrafi, a jeśli tak, to będziecie wiedzieli, co robić, żeby się jak najszybciej pozbyć. Pozdrawiam, kochani, do usłyszenia, papatki, cześć, pa pa!